Siemanko, z tej strony Dwirgada, jest to prezentacja naszego nowego serwera z Hardcore Survival. Jest się ze mną Bloodfail i Loku.
Siemka.
Siema.
I będziemy prezentowali nasz nowy serwer Hardcore Survival. Teraz znajdujemy się aktualnie na spawnie. To tak, to tu mamy.
Może powiedzieć zasady. O.
Ogólnie wygląda coś takiego. Ale zaraz pokażę wam na flyu z zewnątrz. Dobra, to co tu mamy? Regulamin serwera. Pierwsza zasada. Zakaz obrażania gracza, a także adminów. Zakaz reklamowania innych serwerów oraz stron W W W. Zakaz utrudniania gry innym. Zakaz używania wspomagaczy typu X-Ray. Zakaz zabijania innych graczy. Zakaz grifowania. Zakaz przeklinania na serwerze. Zak- na serwerze nie ma czegoś
<laughs> Dobra.
takiego jak ostrzeżenia. Od razu jest ban. No. Jeżeli ktoś będzie mm, się nie dostosowywał do tych zasad, od razu dostaje bana. Nie będziemy czegoś takiego, że ban na ileś. Także
A gracze mus muszą mieć dowody, o.
no.
Jakieś screen albo coś.
E, tak. Nie wolno prosić adminów o itemy, no to wiadomo. Admin nie podnosi odpowiedzialności za stracone itemy. Jeżeli ktoś dednie lub, nie wiem, spłynie, e, znaczy spali w lawie się, no to to on ponosi ten i admin nie oddaje żadnych itemów.
To jego wina. Po prostu.
E, Admin ma zawsze rację. Na serwerze można mieć maks jedno konto. Zakaz spamowania na serwerze, no.
No jakby co, to jest serwer.
Jeżeli może mieć jakieś problemy się z zalogowaniem, to zmienimy, że będzie dwa konta albo trzy. Ale dobra, no to tak, to tutaj mamy.
Czekaj, czekaj, ja może powiem coś, że na serwerze aktualnie jest plugin Live M C, że karmi się diaksami. Pokaż, że jakby co, admin musi mieć full zawsze tej diaksów, bo przecież on nigdy nie może mieć bana, musi ogarnąć.
No, jak piszecie ukośnik lives, o tutaj możemy jeszcze dodać, ale to za chwilę, że komendy dla graczy to są właśnie set home, home, T P A do kogoś, T P A accept i T P A D oczywiście, back, spawn.
Aha. I
I jeszcze teraz będzie to, yy, ten, ten, jak to się ale i jeszcze na start, jak wchodzicie, dostajecie kamienne itemki.
live, live.
Ja je, nie wiem czemu waliłem do, do game moda, ale kit, co najwyżej potem, albo poczekaj.
Ui.
A jeszcze dodam od siebie, że, że na start macie trzy życia i możecie je diamentami zwiększyć do dziesięciu.
No, maksymalnie dziesięć żyć.
No.
Widzicie, wpisałem kit tools i dostałem kamienne itemy. Dobra, no to... Uj, jeszcze, jeszcze jedna rzecz, bo to powinniśmy na starcie powiedzieć, ale tu jest coś takiego, informacja.
Ale... Tak.
Witam na serwerze Dark-Craft. Jest to serwer Hardcore Survival, w którym dostaje się na życia na trzy życia na start, no tak jak powiedzieliśmy. Jeżeli chcecie dodać życie, no to musicie zjeść jak, no i tak. Oferujemy miłą atmosferę, ogarniętą administrację. Myślę, że miło się będzie grało. I jeszcze raz mówimy, że jeżeli widzi ktoś griefera, cheatera, kogoś, kto niszczy mapę lub, nie wiem, przeszkadza innym, no to niech zgłosi to do admina.
I najlepiej jeszcze jak jakiś filmik nagrał screena.
No i tutaj admin jeszcze powinniśmy dopisać loka, ale dobra, no schodzimy w dół. Tu się wschodzi, tak wskakuje do tej wody.
Taki fajny pomysł mój oj.
Ale no to tak, najpierw może pójdźmy tutaj.
Taki fajny pomysł.
Yy, świnka. Czekaj, mam faja? A nie mam, dobra. Pokażemy najpierw ją.
Tutaj. Tutaj ogólnie jak się podejdzie. I czemu nic nie zlatuje?
Czekaj.
Co się stało?
Nie, bo ja nie mam takiego.
Nie, nie spawnuje się. O, teraz się spawnuje.
Jak taka świnka spadnie, dostajemy żarcie i widzicie, mam półtora.
One co chwila praktycznie spadają.
Mam półtora staka, więc dosyć dużo. Tak ona się prezentuje, no nie za wspaniale, ale to jest nasza taka pierwsza świnia, którą budowaliśmy kiedykolwiek. Jakoś nigdy nie miałem jakoś tam potrzeby budować. Jeszcze kiedyś budowałem T N T i je wypełniłem i wyjebało, ale dobra. To tutaj mamy tak, yy, mini parkour. No to taki dosyć średni zrobiliśmy, żeby każdy mógł sobie przejść. Jest to taki parkour po prostu dla tego, nie wiem, kto na, jak ktoś na kogoś czeka, albo się nudzi komuś. Tutaj trochę nie jest taki łatwy, ale no taki
Co?
Taki, taki, no medium.
medium.
No.
No.
To przejdę do końca, albo nie przejdę.
Dobra. Ja się przelecę.
Teraz grać. Nie skupiam się na skakaniu, ale
A na końcu będę ja stał z pork chopem dla was.
o Jezu. I tutaj mamy koniec. I jeżeli chcesz, chcemy się cofnąć, wpisujemy ukośnik spawn. Dobra, ale my już spawna zwiedziliśmy. A, jeszcze wam pokażę spawna od zewnątrz, czyli tak, F pięć.
Wewnątrz. No, akurat to ja budowałem.
Taka kolumna i na górze takie, taka kulka jakby. Tak to się prezentuje. Dosyć spoko. To jest parkour, co wam zaprezentowałem. I tutaj mamy jeszcze budowane przez Loka i Bloodfaila pokój wymiany. Nie wiem, czy dokończyliście to, czy nie.
Tak, jest koniec.
Jeśli ktoś chce
Tak.
A, jeszcze drzwi tutaj nie ma. A nie są.
Czekaj.
wymienić itemami, no jeden wchodzi tutaj, na przykład zaprezentuj.
I to, i to,
Ktoś komuś tu daje, ten tutaj bierze i sobie ten. Na przykład ja tu daję, to dopływa do ciebie i to, to zgarniesz. Tak to, jeżeli wiecie, jeżeli nie chcecie, żeby ktoś wam coś zabrał.
Pamiętajcie, żeby nie bugować drzwi w tym
jakby co ja...
No i
pokoju.
Za to jest ban.
tutaj przede wszystkim drzwi, bo tutaj jest coś takiego, że możecie zrobić coś takiego, że o właśnie, zamknięte są teraz, ale
Za to jest ban.
To jest przykład na przykład.
jest tutaj na przykład dźwignia i możecie zrobić taki myk, patrzcie. Ale nie, nie róbcie tego. O.
O, ja mam lepszy pomysł.
Zabugowanie drzwi.
Będzie może trochę trudniej.
Zabugowanie drzwi jest ban. No i myślę, że mapka się fajnie wygenerowała. Są takie góry, jest las. Na razie minimap wygląda tak. Piasku trochę mniej, ale tu chyba gdzieś pustynia powinna być. No i jeszcze zrobimy kuboida, cały spawn trzeba zrobić. Tutaj jest jeszcze taki mostek, który możecie sobie wyjść, no i iść po prostu budować świat.
W świat.
Prosto świat. Także my jeszcze tutaj nie zaczęliśmy grać, ale już nie, nie, niedługo już będziemy zaczynać sobie grać tutaj.
Tu jeszcze lasek macie przy okazji.
Mam nadzieję, że dużo ludzi wejdzie. O, a i tak, przede wszystkim, e, serwer teraz nie ma dziesięciu slotów, tylko osiem.
Ale jak będziecie kupywać V I P y lub takie D D D, to będzie więcej.
No, to ogólnie jeszcze na serwerze będą V I P-y. Super V I P-y też robimy, czy nie?
Można.
No tak.
Zrobimy może super V I P-y. No i przede wszystkim jeszcze będzie też, e, kupno admina, ale żeby kupić admina, to może wam szybko powiem, co trzeba zrobić. Taka szybka, takie szybkie podanie, tylko czekaj.
Jakby co u mnie może ja kiedyś będzie ten, taki kon-, mini konkurs na V I P a.
E, to tak. No, żeby admina mieć, trzeba podać nick, wiek, doświadczenie.
w Minecrafcie, grywalność na serwerze, kontakt do siebie, dlaczego chcesz admina, czy masz...
I oczywiście trzeba z nami długo, trochę pogadać też.
No, trzeba gadać z nami też, czy masz mikrofon, forma płatności jaka i czy akceptujesz y, admina. Y, koszt admina wynosi dwanaście pięćdziesiąt. Ser-
Bo tak to by pełno ludzi by było.
No.
A tak to ktoś może nie ma pieniędzy.
Nie, też musimy mieć, wiecie, opłacić serwer, bo jeżeli nikt nie będzie nic kupywał, no to w przyszłości może paść, ale
To serwer upadnie.
Bo ja, ja za dużo pieniędzy nie mam.
także myślę, że y, nie odcinek, tylko serwer, prezentacja serwera się spodobała i zapraszamy wszystkich do grania na tym.
Ej, patrz, jaki skrót znalazłem. Patrz. Tutaj te...
Wiem, o co ci chodzi chyba.
Tu hop. I tutaj stąd od razu tam.
To jest. Dobra, nie, ja nie będę skakał. Dobra, no to to by była prezentacja, to by było na tyle. Także zapraszamy wszystkich na serwer do grania. Serwer jest dwadzieścia cztery na siedem, oczywiście.
O, Bima.
I żegnać. Także komentujcie, subskrybujcie, jeżeli prezentacja się spodobała.
I, I P w opisie.
A, i whitelista, whitelisty nie ma, może wejść każdy.
Non premium. Non premium oczywiście.
Serwer jest non-premium i no, to tyle.
Trzymajcie się.
Jeżeli jeszcze czegoś nie podałem, no to dodam w opisie, ale dobra. Także trzymajcie się i na razie i żegnam się z wami Bloodfey,
Na razie.
Loku i ja na razie do jakiegoś tam odcinka.
Siema.
Zapraszamy jeszcze raz na serwer. Na razie i cześć.